Znacie te śmiesznie wyglądające i zabawne małpy, które widzicie w zoo i tak bardzo je kochacie? Cóż, nie zawsze są przyjemne i rozrywkowe. Mogą być niezwykle i niepotrzebnie okrutne, nawet wobec własnego potomstwa. Nie wierzycie mi? Zostańcie i przekonajcie się sami. Film rozpoczął się od czegoś, co wydawało się czułym momentem, ale natychmiast się rozpadło. Samica makaka brutalnie chwyciła swoje nowonarodzone dziecko za ogon, szarpiąc je z szokującą siłą. Przenikliwe piski maleństwa wypełniły powietrze, gdy było bezlitośnie ciągnięte po szorstkiej ziemi i splątanych korzeniach. Jego kruche ciało odbijało się i ocierało o podłoże, bezradne w jej uścisku. Kilkakrotnie zmieniała chwyt, ciągnąc je za sobą, kontynuując brutalny pokaz bez wahania czy skruchy. Każdy jej ruch emanował surową agresją, stanowiąc niepokojący kontrast wobec więzi macierzyńskiej, jakiej można by się spodziewać. Ten niepokojący widok ukazał bezwzględną stronę zachowań naczelnych, przemieniając czułość w brutalność. Dlaczego twoim zdaniem to zrobiła? Czy nie powinna raczej chronić swojego maleństwa? Podziel się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy poniżej. Z jakiegoś powodu dorosła małpa postanowiła umyć ziemię swoim małym dzieckiem, ciągnąc bezwładne ciało malucha po szorstkiej nawierzchni wybrukowanej drogi. Małe ciało niemowlęcia ocierało się i podskakiwało przy każdym gwałtownym pchnięciu, wyglądając na bez życia, gdy agresor kontynuował bez wahania. Na krótką chwilę napastnik się zatrzymał, przygniatając dziecko do ziemi, aby poprawić uchwyt, po czym wznowił brutalny atak. Dźwięk szurających stóp odbijał się echem wśród chaosu, gdy inne małpy biegły w oddali, tworząc scenę czystej paniki i zamieszania. Bezradne niemowlę pozostało uwięzione w przemocy, ciągnięte bezlitośnie ku niepewnemu i ponuremu losowi. Na stromym, poszarpanym klifie, wysoko nad ziemią, małe małpiątko walczyło o utrzymanie równowagi, gdy doszło do szokującego aktu okrucieństwa. Dorosła małpa stojąca powyżej nagle popchnęła maleńkie niemowlę, strącając je bezradnie w dół skalistego zbocza. Małe ciało obracało się, odbijało i toczyło niekontrolowanie, będąc rozmazanym obrazem ruchu i paniki na tle kamienia. Jego upadek zakończył się druzgocącym uderzeniem, gdy uderzyło o płaskie podłoże poniżej. Ostatni moment zatrzymał się na tragicznym widoku. Nieruchome małpiątko leżało bez życia, złamane i ciche, po celowym czynie, który przeczył wszelkim instynktom ochrony.
Wysoko w koronie drzew delikatne nowonarodzone małpiątko badało swoje otoczenie, gdy wydarzyła się tragedia. Z malutkimi różowymi paluszkami kurczowo trzymającymi się gałęzi nagle straciło uchwyt i zaczęło spadać. Bezradne niemowlę runęło przez gałęzie w szybkim, niekontrolowanym upadku. Kamera śledziła jego miotające się ciało, aż uderzyło o ziemię z przerażającym hukiem. Ostatni obraz zatrzymał się na nieruchomej sylwetce leżącej na plecach, z rozrzuconymi kończynami i pustym wzrokiem, przejmujący kadr niewinności utraconej w mgnieniu oka. Ale to nie był najbardziej łamiący serce moment. Matka małpki miała trzymać ją za ogon, żeby nie spadła, ale postanowiła ją puścić i nawet nie sprawdziła, co się z nią stało po upadku. Życie nowonarodzonego dziecka rozpoczęło się tutaj od brutalnego upadku. Z jakiegoś chorego i wypaczonego powodu matka malucha postanowiła zrzucić je z drzewa na śmierć. Malutkie, różowoskóre niemowlę runęło na leśną podłogę, uderzając z matowym hukiem, lecz cudownie przeżyło. Ale to nie koniec. Chwilę później kamera ujawniła, że matka brutalnie traktuje niemowlę po tym, jak podążyło za nią w dół, więc nie wystarczyło jej, że zrzuciła je na śmierć. Postanowiła zejść i upewnić się, że ostatnie chwile malucha będą pełne bólu i agonii, podnosząc je i uderzając o ziemię. Biedne małe dziecko było całkowicie bezradne i wszystko, co mogło zrobić, to krzyczeć z bólu, podczas gdy jego okrutna matka je torturowała. Spokój starożytnych ruin świątyni został tutaj zakłócony przez niewytłumaczalną przemoc. Matka małpa zaatakowała własne nowonarodzone dziecko, chwyciła je i uciekła w pośpiechu. Niemowlę krzyczało, gdy było huśtane za ogon i upuszczane między kamieniami, a jego wołania rozbrzmiewały echem po kamiennych ruinach. Im szybciej matka biegła, tym mocniej nieszczęśliwe dziecko uderzało o skały. Błagania malucha trafiały w próżnię, gdy krzyczało i prosiło o litość, a bezduszna matka tylko je podnosiła, aby ciągnąć dalej, powodując jeszcze więcej bólu i obrażeń, prowadząc wkrótce do śmierci maleństwa. Spójrz teraz na to. Próbować zabić niemowlę z jakiegokolwiek powodu jest już wystarczająco złe, ale torturowanie go tylko dla samej tortury to zupełnie inny wymiar okrucieństwa. Jak widać, matka dosłownie podduszała biedne maleństwo i wielokrotnie gryzła je w twarz. Mogła je równie dobrze utopić na śmierć, ale wydawało się, że nie miała na to ochoty. Chciała, by noworodek cierpiał z jakiegoś powodu i odmówiła po prostu zabicia go, by zakończyć jego męki.
Okrucieństwo tej matki małpy osiągnęło szokujące poziomy zaniedbania. Jej niemowlę chciało tylko ssać, ale matka odepchnęła malucha stopą. Dziecko upadło na skalistą ziemię, słabo płacząc i gryząc kamyki w zdumieniu. Jednak nadużycia matki nie skończyły się na tym. Brutalna bestia ciągle chwytała malucha za głowę i wpatrywała się w jego oczy, jakby go groziła. Mały niemowlak nie miał pojęcia, co się dzieje, ani dlaczego jego własna matka tak się wobec niego zachowuje i ciągle wracał, próbując ją przytulić. Ale matka niemal rozerwała bezradne dziecko na pół, używając zarówno rąk, jak i nóg, aby rozciągnąć je w przeciwnych kierunkach. Mała, krucha małpka stała się ofiarą brutalnego grupowego ataku. Dorosła osobnik nagle ją chwyciła, rzucając niemowlęciem o twarde kamienne schody, a następnie ciągnąc je za głowę po ziemi. Przemoc nasilała się, gdy kolejne małpy dołączały do ataku, każda chwytając, rzucając i przyciskając bezbronną istotę w chaotycznej burzy agresji. Usta niemowlaka pozostawały otwarte w milczących krzykach, gdy było szarpane i rzucane między napastnikami, uwięzione w niekończącym się cyklu brutalności. Co myślicie, jaki był powód tego zachowania? Co sprawiło, że wszystkie zgodziły się wybrać to biedne, maleńkie niemowlę? Czy możliwe, że było chore i mogły to wyczuć? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy poniżej.
Podobał Ci się ten filmik? Daj nam znać w sekcji komentarzy poniżej. Nie zapomnij też zostawić lajka i subskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Włącz dzwonek powiadomień, aby otrzymywać informacje o nowych filmach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym wideo.